Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie mojego wideobloga Gorąco za oknem, ale także gorąco w polskiej piłce. Konkretnie przenosimy się do Łodzi na dopiero trzeci poziom rozgrywek, ale sprawa jest na tyle, wydaje mi się, ciekawa, że warto właśnie aż tak nisko, jeśli chodzi o tę polską piłkę, zejść, bo dotyczy ona Widzewa, więc klubu absolutnie zasłużonego, z piękną historią, posiadającego mnóstwo kibiców, co widać na stadionie, więc ja postanowiłem się za ten temat zabrać. A tematem jest kolejna rewolucja w Widzewie. O co chodzi? Mianowicie trener Zbigniew Smółka zaledwie po kilku dniach swoich rządów i dyrektor sportowy Łukasz Masłowski pożegnają się z klubem. To decyzje żelaznej damy polskiej piłki Martyny Pajączek, która objęła funkcję prezesa Widzewa zaledwie tydzień temu. Nowym trenerem ma zostać Marcin Kaczmarek i właściwie o co w całej tej sytuacji chodzi. Tutaj podzielę swojego wideobloga na sprawy krótkoterminowe i długoterminowe, bo one także są bardzo interesujące, więc tych informacji trochę postaram się Wam przemycić. Dobrze. Tydzień temu Martyna Pajączek przejęła, tak jak wspomniałem, władzę w klubie i już na tej pierwszej konferencji prasowej no, można było wyczuć z niej moim zdaniem, że no, to zaufanie do pionu sportowego nie jest za duże. No, niezbyt wielu domyśliło się, co może się kroić, ale ja przyłożyłem ucho tu i tam i okazało się, że zmiany będą naprawdę drastyczne i właściwie te decyzje zapadły od razu, pierwszego, drugiego dnia po, po wejściu do klubu. Martyna Pajączek zdecydowała, zdecydowała, że ten pion sportowy musi zostać przebudowany. Ale dlaczego nie został on przebudowany natychmiastowo? Czy te decyzje nie zostały ogłoszone od razu? Mianowicie dlatego, że Marcin Kaczmarek, który od września do końca sezonu pracował w Termalice, zajęła ona ósme miejsce w tabeli pierwszej ligi. Wypisałem sobie tutaj, zdobyła pod wodzą Kaczmarka jeden przecinek sześćdziesiąt osiem punktu, więc całkiem nieźle. No on ma cały czas ważny kontrakt, który nie został przedłużony i będzie mógł rozpocząć pracę dopiero od pierwszego lipca. Stąd ta decyzja o przedłużeniu i przełożeniu tego ogłoszenia dopiero na przyszły poniedziałek. Nie wiem, czy, czy zostanie to postanowienie spełnione ze względu na to, że opisaliśmy sprawę w przeglądzie sportowym nieco szybciej. Na pewno kibice Widzewa, którzy być może oglądają tego wideobloga, te informacje u nas przeczytali. No i ta sprawa nieco się zaczęła rozwlekać. Obóz w Opalenicy, do którego już pani prezes miała poniekąd pretensje, po co organizować go półtora miesiąca przed startem drugiej ligi. Zostały też zblokowane transfery i pomysły Łukasza Masłowskiego i z tego co wiem, no on za- zaczął gdzieś czuć pismo nosem, że tutaj coś chyba nie gra bo, bo chociażby kilku zawodników chciały sprowadzić w minionym tygodniu, a żadna decyzja w ich kontekście nie została podjęta. Kibice oczywiście mogą być zaniepokojeni, bo nie jest to pierwsza tak radykalna zmiana po tym absolutnie kompromitującym również wydarzeniu, jakim było wypuszczenie awansu do pierwszej ligi. Rzecz absolutnie niespotykana przy budżecie na poziomie piętnastu milionów złotych, niedopuszczalna. No ale tak, stało się i, i myślę sobie, sobie w ten sposób. Mają być prawo zaniepokojeni fani R T S-u, ale jednocześnie też Martyna Pajączek jako nowa osoba zarządzająca ma prawo do podejmowania tak drastycznych kroków, jeżeli ma odpowiadać za zmianę nurtu tej rzeki, jaka płynie, bym powiedział, w Łodzi, za budowę nowego Widzewa, za budowę mocnego Widzewa. Ja nie mówię o kompetencjach trenera Smółki, nie mówię o kompetencjach dyrektora Masłowskiego, ale jeżeli one nie odpowiadają pani prezes, no to nie powinni razem wchodzić do, do tej samej rzeki i budować tego Widzewa, bo gdyby coś się nie powiodło, to być może pani prezes nie czułaby wtedy, że to jest jej projekt w stu procentach, więc czasami niestety takie decyzje trzeba podjąć, żeby w stu procentach na swoje barki wrzucić odpowiedzialność za to, co dzieje się w klubie, tak sobie wyobrażam. Przechodzimy do, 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 do konkretów. Trener Smółka no znalazł się chyba, wydaje mi się, w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie, no bo <laughs> absolutnie nic mu nie można w tej sytuacji zarzucić. Ja wręcz mu współczuję, że w tejże sytuacji się znalazł. Pojechał na kilka dni do Opalenicy, przeprowadził kilka treningów, zagrał Widzew z Lechem Poznań, sparring przegrany zero do trzech. I ten Smółka, który po, po klapie w Arce, no bo też trzeba tak to powiedzieć, że, że druga część sezonu w Arce była, była katastrofą i w końcu doszło do zmiany szkoleniowca, którym został Jacek Zieliński i musiał ratować Ekstraklasę, co się udało. No to tutaj miał szansę na odbudowanie swojego nazwiska, odbudowanie swojej pozycji. Jeśli ten awans zostałby wywalczony do pierwszej ligi, no to myślę, że, że Smółka bardzo mocno by urósł. A tak no, dostał, mówiąc brutalnie, gonga w twarz i pożegnano się z nim. No tak jak mówiłem, decyzja strategiczna prezes Pajączek, która uznała, że będzie potrzebowała na tym stanowisku kogoś innego. Co do dyrektora Masłowskiego, no to sami kibice wiązali z nim duże nadzieje, no bo zwłaszcza ten początek jego pracy w Wiśle Płock był bardzo udany. Zatrudnienie Jerzego Brzęczka, który po sezonie dostał nominację na selekcjonera reprezentacji Polski, czwarte miejsce w Ekstraklasie. Potem, powiedziałbym, ta passa dobra została przez dyrektora Masłowskiego troszkę przerwana, bo, bo zarówno trener Dźwigała i trener Wikunia no nie podołali temu zadaniu, zadaniu które zostało wykona- postawione przed nimi, zostali zwolnieni. Też Płock musiał ratować się przed spadkiem i, i ta misja się udała dzięki Leszkowi Ojrzyńskiemu między, między innymi, ale to już nie była decyzja dyrektora Masłowskiego, tylko innych innych ludzi. Sporo też nietrafionych potem, potem transferów. I co? Przychodzi do Widzewa, tak jak mówiłem, oficjalnie od maja, ale już decyzję podejmował nieco tak z pozycji tylnego siedzenia, bym powiedział, znacznie wcześniej. On za większość transferów zimowych też już te decyzje brał na swoje barki. One były tak średnio trafione, no i później ta największa jednak porażka po zmianie z trenera Mroczkowskiego na trenera Jacka Paszulewicza, no to była jednak klapa, tak? Dyrektor Masłowski, Łukasz Masłowski mówi, że bierze to na siebie. W rozmowie z Łukaszem Grabowskim tak powiedział, ok, ta decyzja nam nie wyszła, mieliśmy mało czasu, ja to biorę na siebie, ok. Wiadomo, że ten sezon nie, to nie jest pełna odpowiedzialność jego i jego współpracowników, ale jednak tam jeszcze sytuacja była do uratowania. Łatwo powiedzieć, biorę to na siebie, ale jednak no znów te pieniądze zostały przepalone, piętnaście milionów budżetu, o czym mówiłem. No Widzew stracił gdzieś około, tak sobie policzyłem, dwudziestu pięciu do trzydziestu milionów w ciągu dwóch tych sezonów, w, której odbił, w których odbił się od ściany i nie awansował do pierwszej ligi. Zastój sportowy, no to jest jednak poważna sprawa. Znów jest sezon w plecy, mówiąc bardzo kolokwialnie. I, i okej, no ten wybór był jednoosobowy i faktycznie Łukasz Masłowski musi go wziąć na swoje barki, a ja mam wrażenie, że przez tę decyzję również prawdopodobnie zostanie zwolniony, a z tego co już usłyszałem, to sam poprosił o przygotowanie umowy rozstania się za porozumieniem stron. Co do trenera Smółki, on w ciągu kilku dni pewnie taką umowę też otrzyma do podpisania lub też nie, wiadomo, różnie może się to potoczyć i trener Smółka być może będzie walczył o pełne odszkodowanie, tego, tego nie wiem. Więc no, trochę też Łukasz Masłowski tutaj moim zdaniem podjął złych, złych decyzji na, na początku. Ja uważałem, że zatrudnienie trenera Smółki to jest całkiem słuszny krok. I tak jak wspomniałem, te transfery były już blokowane, on już nie mógł się, się wykazać i zwyczajnie no, przepadł. Jego głowa również została ścięta. Z tego co słyszę, na razie funkcja dyrektora sportowego to nie jest najpilniejsza sprawa, jednak zbudowanie sztabu, transfery.
Mówi się przede wszystkim o sprowadzeniu Marcina Robaka. Ja mogę powiedzieć, że prezes Pajączek pojechała w zeszłym tygodniu do Wrocławia spotkać się z menadżerem, agentem zawodnika Marcina Robaka, Danielem Weberem. Rozmawiali długo. To był dzień po meczu reprezentacji Polski U dwadzieścia jeden z Włochami. Nakreśliła swój plan, swoją wizję na to, że zespół zostałby oczywiście zbudowany wokół Robaka. On wróciłby do tego klubu, mógłby stać się poniekąd legendą tego zespołu odradzającego się, że na jego barkach wraca Widzew do Ekstraklasy. To jest perspektywa na pewno kusząca. I co? Robak na razie się zastanawia, czy się zdecyduje, na razie nie wiadomo, daje sobie jeszcze odrobinę czasu, ale myślę, że jest to projekt dla niego dość ciekawy. On w Ekstraklasie już osiągnął bardzo dużo. Kolejny sezon ostatnio w Śląsku, znów piętnaście plus goli, to chyba czwarty, jeśli dobrze pamiętam, taki sezon w jego karierze tej najnowszej, więc no Robak to byłby absolutny hit transferowy. Wydaje mi się, że nieco uspokoiłby też atmosferę wokół samej prezes pani, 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 pani Pajączek, a także wokół klubu, że to wszystko zmierza w dobrą e, stronę. I tak jak wspomniałem, Marcin Kaczmarek będzie odpowiadał za zabudowanie tego nowego Widzewa. Słyszę, że zaraz pięciu, sześciu zawodników może się pojawić, bardziej doświadczonych. Tutaj już nie chcą stawiać na zbyt młodych piłkarzy, którzy nie dźwignęli, powiedzmy, tej, tej odpowiedzialności, tej presji. To mają być piłkarze z całkiem niezłymi nazwiskami. Widzew ma mieć te nazwiska duże, Widzew ma mieć piłkarzy, którzy niekoniecznie będą młodzi i wprowadzani ze szkolenia z Łodzi, a od razu robili taki efekt wow, taki jest plan, tak to, tak to słyszałem. No, cel numer jeden to jest oczywiście stabilizacja w tym momencie, zbudowanie zespołu, przygotowanie go do startu w drugiej lidze, no i oczywiście konieczny ten awans już teraz musi się udać, tak? Wszyscy to mówią i pani prezes doskonale zdaje sobie sprawę, że to byłoby, byłaby dla niej absolutna katastrofa, gdyby się nie udało. Wspominałem o celu długofalowym. Jaki jest plan? Po awansie słyszę, że już rozglądają się szefowie klubu za potencjalnymi inwestorami, żeby ten klub jednak rósł dalej, już nie w rękach stowarzyszenia, ale jednak pod batutą kogoś z dużymi pieniędzmi. Usłyszałem jedno nazwisko bardzo poważne, to Andrea Radrizzani. Nie wiem, czy wielu z Was to coś mówi, ale jeżeli powiem, że jest on właścicielem Leeds United, no to pewnie już się ta sprawa rozjaśnia. W styczniu dwa tysiące siedemnastego roku przejął pięćdziesiąt procent akcji Leeds, w maju dokupił kolejne pięćdziesiąt procent, stał się stuprocentowym udziałowcem, później część oddał Oddał amerykańskiej, amerykańskiej grupie inwestycyjnej. W międzyczasie przejął jeszcze stadion Elland Road, który należy do klubu. Wskrzesił Leeds United Ladies, czyli zespół kobiet, także zaczął budować, powiedzmy, nowy pion sportowy, taką nową tożsamość klubu, który, który ma też bardzo dużą bazę kibiców, ogromną tradycję i to czyni z niego wspólny mianownik z projektem Widzewa, który mógłby właśnie Andrea Radrizzaniego zainteresować. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, to też jest dobry trop do tego, dlaczego mówimy o takim człowieku, o człowieku, który ma majątek rzędu sześćset milionów dolarów. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku Radrizzani próbował przejąć drugoligowe Bari, wtedy z ogromnymi problemami finansowymi w Serie B. Nie wiadomo, co się z tym klubem miałoby dziać. Radrizzani chciał w niego zainwestować, ale tam był tak krótki okres czasu do sprawdzenia, do zrobienia tak zwanego due diligence, jak to się mówi, czyli zajrzenia w każdy zakamarek klubu, jak on funkcjonuje, że Radrizzani ostatecznie się rozmyślił i nie chciał w ten projekt wchodzić. Projekt znów budowania czegoś, bym powiedział, może nie od podstaw, ale odradzania pewnej marki i to no, idealnie wpisywałoby się w jego obecność w Łodzi. Radrizzani, to jeszcze to jest warte wspomnienia, jest założycielem M P Silva, bardzo dużej firmy, która handluje prawami telewizyjnymi. W maju dwa tysiące szesnastego roku wyobraźcie sobie, że tę firmę sprzedał chińskiemu konsorcjum inwestycyjnemu za miliard dolarów. Wciąż jest jej wiceprezesem, a M P N Silva handluje i jest partnerem takich lig jak Premier League, M L B, FIFA, UEFA, Formuły jeden. Zatem możecie sobie wyobrazić, jakie, jakiego rzędy są, rzędu są to biznesy. Radrizzani także pomagał chińskiej firmie, spojrzę sobie tutaj, Suning Holding Group w przejęciu Interu Mediolan w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku. Był jej oczami i uszami na rynku włoskim, wiadomo, zna go doskonale. Skąd ta postać? Jak część z Was może się domyślać, to dobry znajomy Zbigniewa Bońka, a więc legendy, jednej z legend łódzkiego Widzewa. Boniek nie ukrywa swojej sympatii do Widzewa, wielokrotnie to wypowiadał w mediach społecznościowych. Gdzieś krąży wokół tego klubu, różne słyszę plotki, nie wiem, czy, czy będzie chciał uczestniczyć w tym, w tym projekcie, nie wiem, czy on sam jeszcze do, do, do końca to, to wie, jeżeli skończy swoją drugą kadencję prezesury w Polskim Związku Piłki Nożnej, ale na pewno Widzew leży mu na sercu i sprowadzenie kogoś takiego z takimi pieniędzmi jak Radrizzani, myślę, że dla niego to także jest ważna misja, na pewno by klubowi pomógł. Słówko jeszcze o Włoskim biznesmenie jest także właścicielem Eleven Sports Network, a więc sieci telewizyjnej, którą doskonale znamy wszyscy z naszego polskiego rynku. W zasadzie ten polski rynek i jeszcze na, na Wyspach Brytyjskich to już są takie główne ośrodki, bym powiedział, Eleven Sports, które rozwijają się bardzo dobrze, mają La Ligę chociażby i Serie A w, w Anglii, a u nas również te czołowe ligi i Formułę jeden, więc są bardzo mocni na, na rynku. Więc to taka ciekawostka. Kwiecień dwa tysiące piętnasty, zaledwie zobaczcie, cztery lata temu Eleven założone, a już bardzo prężnie, prężnie funkcjonuje. Więc jest to osoba, podsumowując, bardzo poważna. Nie przesądzam, że ona wejdzie do, do Widzewa, ale, ale na pewno kluczem do tego, żeby jeszcze bardziej zainteresować Włocha, jest awans, więc awans pod batutą Marcina Kaczmarka, prezes Martyny Pajączek, być może Marcina Robaka, to jest priorytet, a później Widzew ma rosnąć w siłę. Najpierw w projekcie trzyletnim awans do Ekstraklasy i od razu najlepiej do europejskich pucharów, no a w perspektywie walka o Mistrzostwo Polski. Nasłuchali się już tego kibice, wy pewnie kibice Widzewa nie chcecie obietnic, chcecie konkretów, więc moim zdaniem po prostu musimy poczekać, co będzie z Widzewem dalej, ale no najpierw no, fakty, a nie tylko obietnice, ale mam nadzieję, że dowiedzieliście się tutaj kilku ciekawostek, jak to wyglądało od, od kulis, między innymi zwalnianie Łukasza Masłowskiego i trenera Smółki oraz kto może do Widzewa przyjść. To tyle w moim kolejnym wideoblogu. Widzimy się w najbliższej przyszłości. Tomasz Włodarczyk, dzięki bardzo. Do zobaczenia.